Witam wszystkich Polaków w całej Polsce. Proszę Państwa, mamy teraz czas wyborów. W Gdańsku doszło do dziwnych rzeczy i chciałbym, żeby Polacy mieli w końcu reprezentanta w Gdańsku. Nasz komitet nazywa się Nasz Polski Gdańsk, a kandydatem na prezydenta Gdańska jest Sławomir Ziembiński. Jeżeli macie jakichś znajomych w Gdańsku, dzwońcie do nich, pomóżcie w zbieraniu podpisów, bo 3000 podpisów to nie jest tak łatwo zebrać, a myślę, że Polska zasługuje na polski Gdańsk, a nie jakiś proniemiecki. Więc zapraszam wszystkich narodowców do akcji. Złączmy się razem i walczmy o Gdańsk. Dziękuję, mówił Adam Czeczetkowicz.